Cześć, jestem Aśka, pracuję w dziale księgowości na stanowisku kierownik sekcji zobowiązań. Wraz z moim fantastycznym zespołem wspieramy biznes, ewidencjonując koszty i rozliczając podatkowo e, firmę Nutricia. Moje pasje życiowe, zawsze lubiłam rzeczy związane ze skrupulatnością, szczegółowością. Jako małe dziecko zawsze chciałam być chirurgiem, ale wszyscy odwodzili mnie od tego pomysłu. Mówili, że jestem za mała, nigdy nie dosięgnę do stołu i robili sobie z tego żarty. Uwielbiam również kabelki, yy, dłubanie w radiach, w kontaktach, skręcanie radia, rozkręcanie. To powodowało, że y, zainteresowałam się pracą y, księgowej, która również wymaga skrupulatności. Zaczęłam dwa lata temu w firmie Nutricia i przez ten czas dostałam fantastyczną szansę na rozwój. Wraz z moim zespołem wspieramy biznes, dlatego usprawniamy swoje procesy po to, żeby nasza praca była bardziej efektywna, przyjemna i z dużą korzyścią dla firmy.